Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie! Tak jak zapowiadaliśmy wczoraj, dziś obchodzimy wspomnienie świętej Łucji z Syrakuz, która stała się symbolem odwagi i wierności Chrystusowi w najtrudniejszych czasach. Jej imię oznacza światło, co wydaje się niezwykle wymowne w kontekście jej życia i męczeńskiej śmierci. To doskonały moment, by zastanowić się nad tym, czym dla nas jest chrześcijańska nadzieja. Papież Franciszek przypomina, że chrześcijanin powinien promieniować nadzieją. Nie pustą, lecz opartą na wierności Boga swoim obietnicom. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się życiu świętej Łucji, jej przesłaniu oraz temu, jak możemy odnaleźć światło i nadzieję w naszych czasach. Nie zabraknie też refleksji nad mocą słów, bo to, co mówimy, ma ogromne znaczenie dla naszego życia i dla innych. Ostatnio było o tym więcej, a dzisiaj jako przypomnienie i uzupełnienie. Zapraszam Was serdecznie na tę wspólną podróż w poszukiwaniu światła i nadziei w codzienności. Święta Łucja z Syrakuz, niezłomna dziewica i męczennica. Święta Łucja urodziła się w Syrakuzach na Sycylii, prawdopodobnie w roku 283, w czasach, gdy chrześcijanie byli prześladowani za swoją wiarę. Pochodziła z zamożnej rodziny, która zadbała o jej edukację i wychowanie. Już jako młoda dziewczyna postanowiła poświęcić swoje życie Chrystusowi. Złożyła ślub czystości i zobowiązała się do życia w dziewictwie. Jej oddanie Bogu było tak wielkie, że odrzuciła propozycję małżeństwa, co wzbudziło gniew jej odrzuconego narzeczonego. W akcie zemsty doniósł on na nią władzom rzymskim, oskarżając ją o bycie chrześcijanką, co wówczas było przestępstwem. Podczas procesu Łucja nie tylko nie wyparła się wiary, ale odważnie wyznawała swoją miłość do Chrystusa i gotowość poniesienia męczeńskiej śmierci.
Tortury, jakim ją poddano, miały na celu złamanie jej ducha, jednak Łucja pozostała niezłomna. Według tradycji podczas jednego z przesłuchań wyłupiono jej oczy, a mimo to nadal zachowywała wewnętrzny pokój i radość. Zginęła w 304 roku, przebita mieczem. Jej imię, które oznacza światło, stało się symbolem wiary, która rozprasza mroki grzechu i cierpienia. Święta Łucja jest dziś patronką osób niewidomych, chorych na oczy oraz tych, którzy potrzebują światła Chrystusowego w swoim życiu. Czy potrafimy wzorem Łucji być świadkami nadziei i wiary, nawet w obliczu przeciwności? Święta Łucja, światło w czasach ciemności. Jak wspomnieliśmy, imię Łucja, oznaczające światło, doskonale odzwierciedla jej życie i misję w Kościele. W czasach, gdy chrześcijanie żyli w strachu przed prześladowaniami, Łucja stała się symbolem odwagi i nadziei. Jej męczeństwo przypomina, że światło Chrystusa nie może zostać zgaszone przez żadną ludzką siłę. Współczesne czasy również pełne są wyzwań i duchowych ciemności. Święta Łucja uczy nas, że każdy z nas może stać się światłem dla innych, niezależnie od okoliczności. Jej przykład inspiruje do życia wiarą, która jest silniejsza niż lęk czy niepewność. W krajach skandynawskich Dzień Świętej Łucji obchodzony jest jako święto światła. Dziewczęta w białych szatach, z wieńcami, ze świecami na głowach symbolizują triumf światła nad ciemnością. To piękna tradycja, która ukazuje uniwersalne przesłanie życia Łucji, byśmy także byli światłem dla innych. Czy nasze życie promieniuje światłem Chrystusa? Jak możemy w codzienności nieść nadzieję tym, którzy jej najbardziej potrzebują? Światło nadziei. Chrześcijańska nadzieja według papieża Franciszka. Papież Franciszek w swoich katechezach często mówi o nadziei jako jednej z największych cnót chrześcijańskich. Podkreśla, że nadzieja nie jest jedynie mglistym pragnieniem, by wszystko dobrze się skończyło, ale pewnością opartą na wierności Boga swoim obietnicom. To cnota, która prowadzi nas do działania, a nie biernego czekania na lepsze czasy.
Ojciec Święty przypomina, że chrześcijanin ma być świadkiem nadziei, która promieniuje na innych. W czasach, gdy wiele osób traci wiarę w dobro i sprawiedliwość, nadzieja może być światłem wskazującym drogę. Jak mówi papież, nadzieja jest aktywna, pomaga wydarzeniom zaistnieć. Czerpiąc inspirację z życia świętej Łucji, możemy uczyć się, jak być światłem nadziei dla innych. Podobnie jak ona, możemy swoją postawą i wiarą rozpraszać mroki zwątpienia i obojętności. Czy nasze życie promieniuje nadzieją, która jest zakotwiczona w Bogu? Chrześcijańska nadzieja jako motor działania. Papież Franciszek wskazuje, że nadzieja jest czymś więcej niż biernym oczekiwaniem. To cnota, która inspiruje do działania i przemiany świata. Chrześcijańska nadzieja ma swoje źródło w wierności Boga, który zawsze dotrzymuje swoich obietnic. Jest to szczególnie ważne w czasach, gdy wielu ludzi zniechęca się, tracąc wiarę w to, że można coś zmienić. Papież przypomina, że Kościół powinien być miejscem, gdzie nadzieja nie tylko jest głoszona, ale także wcielana w życie. Duch Święty działa jak żagiel na łodzi, napędzając Kościół przez morze dziejów. Nadzieja pomaga nam dostrzegać możliwości tam, gdzie inni widzą tylko przeszkody i skłania nas do działania na rzecz dobra, pokoju i sprawiedliwości. Czy my sami potrafimy być narzędziami nadziei w naszym otoczeniu? Czy nasze życie inspiruje innych do tego, by wierzyć w lepsze jutro? Święta Łucja swoją niezłomną postawą pokazała, że nadzieja nie jest tylko pięknym hasłem, jest realną siłą, która pozwala przetrwać najtrudniejsze próby. Wołanie Maranatha, przyjdź, Panie Jezu. Chrześcijańska nadzieja wyraża się również w tęsknocie za bliskością z Bogiem, za Jego ostatecznym przyjściem. Wołanie Maranatha, przyjdź, Panie Jezu, było częstym modlitewnym okrzykiem pierwszych wspólnot chrześcijańskich. Wyrażało ono nie tylko oczekiwanie na paruzję, czyli powtórne przyjście Chrystusa na końcu czasów, ale także pragnienie Jego obecności w codziennym życiu.
Papież Franciszek przypomina, że to wołanie nie powinno być ograniczone do dalekiej przyszłości. Duch Święty, którego wzywamy słowami przyjdź, czyni Jezusa obecnym tu i teraz w pielgrzymującym Kościele. To wezwanie do otwarcia serca na Boże działanie, na Jego łaskę, która przemienia nasze życie. Czy w naszej codziennej modlitwie znajduje się miejsce na to pełne nadziei wołanie? Jak często mówimy: przyjdź, Panie Jezu, do mojego życia, do mojego serca, do mojej rodziny. Święta Łucja w swoim męczeństwie i całkowitym zawierzeniu Bogu uczy nas, że to wołanie może być źródłem siły i odwagi w obliczu wszelkich trudności. Wolność słowa i odpowiedzialność za prawdę. Sentencja Evelyn Beatrice Hall: mogę nie zgadzać się z tym, co masz do powiedzenia, ale oddam życie za to, abyś miał prawo to powiedzieć, przypomina nam, jak ważna jest wolność słowa. Współczesny świat, choć często deklaruje poszanowanie tej wolności, staje przed licznymi wyzwaniami, które zagrażają autentycznemu dialogowi. Wolność słowa to nie tylko prawo, ale także odpowiedzialność za prawdę, za sposób, w jaki wyrażamy swoje opinie i za wpływ, jaki nasze słowa mają na innych. Święta Łucja, która oddała życie za wiarę, uczy nas, że wolność prawdziwa to nie możliwość mówienia czegokolwiek, ale gotowość do stawania w obronie tego, co słuszne i prawdziwe. Zastanówmy się, czy w naszych codziennych rozmowach kierujemy się miłością i szacunkiem, czy raczej dążymy do udowodnienia swojej racji za wszelką cenę. Wolność słowa powinna budować, a nie dzielić. Chrześcijanin, promieniując nadzieją i miłością, może być przykładem tego, jak korzystać z tej wolności w sposób odpowiedzialny. Gdy Bóg zanika, zagrożenie dla cywilizacji. Jednym z najgłębszych wniosków, jakie płyną z refleksji nad współczesnym światem, jest stwierdzenie, że gdy Bóg zanika z ludzkiego życia, także cywilizacja zaczyna tracić swoje fundamenty.
Brak odniesienia do Boga sprawia, że wartości takie jak prawda, dobro i sprawiedliwość stają się względne, a różnice między dobrem a złem zacierają się. Cywilizacja, która odrzuca swoje duchowe korzenie, staje się zbędna, traci sens istnienia i cel, dla którego została zbudowana. Widzimy to w dzisiejszych czasach, gdy społeczeństwa coraz częściej kwestionują wartości, które przez wieki stanowiły ich fundament. Kościoły, synagogi, struktury polityczne czy nawet armie stają się dla wielu jedynie reliktem przeszłości, a nawet obiektem ataków. Święta Łucja, żyjąc w czasach prześladowań, uczy nas, że nawet w obliczu największych zagrożeń warto trwać przy Bogu i Jego prawdzie. To dzięki takim postawom cywilizacja może przetrwać i odrodzić się na nowo. Czy w naszych codziennych wyborach kierujemy się wiarą i wartościami, które budują, czy też pozwalamy, by chaos i relatywizm przejmowały kontrolę nad naszym życiem? Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie w Kropelkach Nadziei. Historia świętej Łucji przypomina nam, że prawdziwa wiara, odwaga i nadzieja potrafią przemieniać świat. Każdy z nas może być takim światłem dla innych w swoich rodzinach, środowiskach, codziennym życiu. Pamiętajmy, że nasze słowa, nasze czyny, nasze świadectwa mają moc budowania lub czasami również niszczenia. Jednak niech będą narzędziami dobra, które promieniują miłością i nadzieją. Jutro zapraszam Was do odkrywania życia i przesłania świętego Jana od Krzyża, wspaniałego doktora Kościoła, którego duchowe refleksje wciąż zachęcają miliony wiernych na całym świecie do bycia lepszymi ludźmi. Będzie to okazja, aby pochylić się nad tajemnicą krzyża, miłości i zjednoczenia z Bogiem. A na koniec, jeśli oglądaliście ten odcinek do końca i chcecie podzielić się swoimi przemyśleniami, jak najbardziej do tego zachęcamy, a gdy ktoś już nie wie, co naprawdę napisać, to niech wpisze w komentarzu „Jestem światłem”. Niech to będzie nasz wspólny znak gotowości do promieniowania dobrem i nadzieją w codziennym życiu. Jak światło. Do zobaczenia jutro i szczęść Boże. Zaproszenie do radości.
Z Księgi Rodzaju. Nie zostanie odjęte berło od Judy, ani laska pasterska spośród kolan jego, aż przyjdzie ten, do którego ono należy, i zdobędzie posłuch u narodów. Proroctwo to zostanie w pełni zrealizowane dopiero wówczas, gdy zapowiadany prawdziwy król zapanuje nad wszystkimi narodami. Będzie on Mesjaszem. Z radością oczekujemy więc na jego przyjście i królowanie oraz modlimy się słowami liturgii adwentowej. Mądrości Najwyższego, przyjdź i naucz nas drogi roztropności. Cały Stary Testament był nastawiony na przygotowanie i zapowiedzenie nadejścia Chrystusa Odkupiciela oraz Jego mesjańskiego królestwa. Tajemnica wcielenia uczy nas, że nie tylko człowiek szukał Boga, ale Bóg sam przyszedł do nas, aby wskazać nam drogę, którą możemy do Niego dojść.